Wyprawa dziadków z wnukiem na łono natury to jest coś, co każdy powinien inicjować w dziecku, ażeby miał silną potrzebę z nią kontaktu. Australia jest na szczęście miejscem, gdzie ten kontakt jest dość łatwy. Populacja w Sydney to 5 milionów ludzi, ale dzięki temu, że wokoło tego mrowiska jest pełno naturalnych parków narodowych, więc można wyskoczyć i mieć całkowitą prywatność. I nie być otoczonym tłumami. Jest sobota, idziemy sami i jest super.
Jak się przez tą wodę przejeżdża?
Dochodzimy do rzeki Napean River. Środkiem płynie stateczek wypełniony leniwymi turystami, którzy wolą za stolika z drinkiem w ręku podziwiać przyrodę.
That's it. I love you. Kiss.
Jest wczesna wiosna, woda co nieco zimnawa, więc po relaksie wracamy na górę, a do zrobienia mamy jeszcze 1,5 kilometra. Po drodze ćwierkają ptaki dzwonki i atmosfera jest totalnie relaksująca.
I want ice cream and beer.
Okay, I think
Our first beer.
beer. I think
Up, walking.
Dochodzimy do miejsca, gdzie zostawiliśmy nasz samochód. Okazuje się, że na weekend miastowi rozbili już kilka namiotów.
Okay, don't go in the look here.
Bye bye.